Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale na Palionowie oczywiście jesteśmy. Zostawcie łapkę, suba, a w dzisiejszym odcinku w końcu zajmiemy się naszym kochanym Wincencikiem, moi mili, dokładnie tak. Ale zanim to, wy zostawiacie łapkę, suba, wpadacie na palion kropka p l, ponieważ tam możecie zrobić taki brelok piękny, który wam przyniesie szczęście na te wakacje i dzięki niemu będzie cały czas piękna pogoda. A druga sprawa jest taka, że wpadajcie na kanał vlogowy oraz do mojego Instagrama, ponieważ tam właśnie będą nowe filmy, zdjęcia z Vincentem, także koniecznie musicie tam być na bieżąco, śledzić to, co się oczywiście dzieje. Ej! Nie wiem już, czy to było tutaj, dlatego że ja miałam tutaj dużo takich tabliczek, zabiję kota, nie wiem kogo, kto, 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 co, jak, o co chodzi, nie mam pojęcia. Bardzo dziwne, ale ja właśnie, a propos kocika, chciałam w końcu go nazwać, ponieważ on nie ma imienia, więc... Yy, więc, okej, ja nie wiem pisać, wy, i, n, c, n, ty. Musimy nazwać sobie naszego kocika. Oh yeah! I słuchajcie, kocik jest na zewnątrz. E, proszę bardzo, Vincent. Taram! Mamy to, widzowie! Jest nasz Vincent. Niestety tutaj coś jest popsute i się nie pokazują e, name tagi, no ale słuchajcie, Vincent jest. Dobra, ej, Vincent, czy ty byś mógł nie iść tam, tylko ze mną? W ogóle Vincent w realnym życiu śpi, ale możliwe, że on zaraz wstanie, go słuchajcie, zaraz zobaczymy, nie mam pojęcia. Ale czekajcie, gdzie ja tam... O, mamy rybki i słuchajcie to, dobra, Vincencik! Ej, gdzie on jest? Vincent? Ej, mordo! No ładnie. Wziął, wziął i poszedł, nie? Wziął i poszedł i go już, tyle go już widzieliśmy. Koty chodzą, słuchajcie, swoją własną drogą, on się za dużo nasiedział. Ej, bez kitu, czemu go nigdzie nie ma? Ja nie mogę, dobra, słuchajcie, zaraz mam nadzieję, że się przeteleportuję, go gdzieś znajdziemy. A my w tym czasie, chyba że na górę się gdzieś przeteleportował. Czy nie? Co to jest? Ej, co to jest? O co chodzi? Widzicie te czerwone zacieki? Z sufitu? Wytyfy. Tu nie ma. A tutaj u Vincenta? Też nic nie ma. Ej, co jest? What? Ej, dobra, to jest akurat dziwne, nie widziałam tego wcześniej. Czekajcie, aż zrobię fotę. Czy my gdzieś tutaj mamy, mamy, mamy kamerę, mamy kamerę, więc wiecie, zróbmy zdjęcie. Bo trzeba to wszystko oczywiście udokumentować. Dobra, czekajcie, tak żeby było o, widoczne. Czy jest wszystko widoczne? Pięknie, oczywiście, że jest. Ja gdzieś ogólnie zrobiłam sobie, słuchajcie, szafkę, w której wszędzie wkładałam te zdjęcia. No i wiecie co? Aha, zapomniałam, gdzie, <laughs> gdzie jest ta szafka, więc y, musimy ją gdzieś znaleźć. Czekajcie, że to będzie gdzieś tutaj. Um, jasny gwintek, czekajcie, może na dole. Ej, martwię się teraz o Vincenta, że on nie wraca. Tam jest jakaś krew, to już w ogóle um, dosyć dziwne. Tutaj też nie. Czy to nie było czasem tu w jakiejś szafce? Tak, tutaj, dobra, słuchajcie, to możemy w takim razie to tutaj odłożyć, bo to jest bardzo dużo rzeczy. Ej, dobra, to chyba musi być, mieć jakiś związek z tym podglądaczem całym. Ale nie jestem pewna. Dobra, czekajcie, pójdźmy tam i zobaczmy, co tam jest, bo to jest aż kurde dziwne.
O, się trochę zaczęłam stresować, no nie powiem, że nie. Dobra, czekajcie, wejdźmy tam. Czy ja to mogę się jakoś dostać w ogóle w jakiś sposób? Bo najlepiej tędy, albo dachem. Tam coś jest? Ej, dobra, czekajcie, dachem chyba będzie jednak lepiej. O, czekajcie, tylko to zakryjemy. Pójdźmy dachem, bo tak będzie szybciej i jakoś się tam, słuchajcie, wkopiemy z góry i potem będzie nam łatwiej e, wylecieć. Ej, dalej nie wiem, gdzie jest ten Vincent, nie? On gdzieś po prostu serio wsunął. Dobra, czekajcie, wylądujmy tutaj i tutaj jest to miejsce, powinno być, w którym właśnie ten, czekajcie, gdzieś się może tutaj wkopmy. Okej, dobrze, dobrze, wkopaliśmy się. Co to jest? Ej, co jest? Tu są ghost bloki? O! Okej, mamy jakieś łóżko. Ej, co jest? Czekajcie, ja tu robię normalnie fotę kolejną. Czekajcie, ojejku. Okej, zróbmy, mamy. Ej, what? Co to w ogóle ma być? Ej, tu jest jakaś książka, tu jest w ogóle mleko, niewidzialność, chleb i spyglass. Są napisane jakieś daty, ale siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziestego czerwca, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Swoją drogą, widzowie, skończyliście dzisiaj szkołę, gratulacje, wakacje! Dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji, tak mi się przypomniało. Dobra, w każdym razie, napiszcie w komentarzu, widzowie, kto z was ma świadectwo z czerwonym paskiem. Czekam na te komentarze. I jaka średnia. A my tutaj wracamy, bo to jest dziwne, jakieś... Nie wiem, co to są za daty. trzynasta, dwudziesta pierwsza, dziewiąta, czternasta czterdzieści osiem, dziesiąta pięćdziesiąt dwa, siedemnasta trzydzieści trzy, osiemnasta trzydzieści dziewięć. Kurczę, ej, wiecie co? Jedynie co mi się kojarzy, to wczoraj o dwudziestej wchodziłam chyba na Minecrafta. Tutaj na świat. Na Palionowo. Ja nie wiem, czy to nie są czasem moje, wiecie, jakby momenty wchodzenia do gry. Teraz na przykład jest około godziny piętnastej. Wy macie oglądać o szesnastej ten film, ale ja o piętnastej go nagrywam. Więc nie wiem, możemy to sprawdzić. I dobra, to są chyba serio moje logi. W sensie, czy tutaj ten stalker cały... Ach, that's dziwne. Dobra, wiecie co, czekajcie, bo ja mam pomysł. E, w ogóle, gdzie jest Vincent? Ja nie wiem, co się dzieje z tym kotem. I ja się zaczynam martwić. Ale e, weźmy sobie... A mam, słuchajcie, spyglass i to ubierzemy, bo ja może tutaj mam jakieś ukryte w ogóle przejścia u siebie, a ja nawet o tym nie wiem. No gdybym ja chodziła wcześniej w tej spyglassie, to od razu zauważyła, że tam jest, słuchajcie, okno. Eee, tu jest okno. W ogóle to jest strasznie, strasznie wygląda ta krew. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle z tą krwią. I tu jest okno. Wow, okej, dobra, czekajcie, musimy to przeszukać teraz. I wiecie co, gdzie ja bym poszła? W tamto miejsce, w którym kiedyś byliśmy, em, które jakby stalker dla nas zostawił. Tutaj nie ma żadnych y, przejść. Czekajcie, sprawdzę jeszcze tutaj. Tutaj też nie. I tutaj również jest, słuchajcie, czysto. Okej, ej, wow, dobra. E, pójdźmy, słuchajcie, w tamto miejsce, gdzie my kiedyś byliśmy. Mm, Ale zobaczmy, czy po prostu tam się coś zmieniło. Ja nie mogę. Dobra, ej widzowie, jeżeli wy wiecie, o co tutaj chodzi i, i co to ma być, czy jeżeli ktoś, jakby, czy po prostu ktoś tak też miał, to dajcie znać w komentarzu. Może ktoś akurat, słuchajcie, też takie coś, jakby była taka sytuacja. A to wygląda, jakby tam był jakiś jakby pod, po prostu podglądacz, bo to jest idealne. Wszystkie jakby są jego, wiecie, atrybuty, nie? Czyli e, te, e, jak to się nazywa, spyglass, jak to się nazywa, lunetka, e, jakieś kurde kamerki nagrywane, książka z piórem i nagrywane, te, znaczy wpisywane tam są jakieś rzeczy. No ja nie wiem, widzowie, to jest akurat bardzo podejrzane. Vincent, gdzie ty leziesz? Bądź tutaj, nie możesz tam chodzić, kotki tam nie mogą iść. Dobra, jesteśmy w tym miejscu i ja się stresuję trochę. Eee, załóżmy sobie te w ogóle Goggle of True Vision, bo to się tutaj przyda. Nie, nie palą się wszystkie świeczki. Śmiem twierdzić, że się paliły, jak tutaj przyszliśmy. Możemy to sobie na zdjęciach, także zaraz porównamy. Także teraz się, widzowie, nie palą świeczki. Ej, w ogóle <gasps> w tych spyglassach widać, widzowie, przejście tajne, ale fajne, dobra. Hmm, czy tutaj coś się zmieniło w skrzynkach? Kurczę, tego akurat nie pamiętam. Nie ma papieru, a tu było na sto procent wszystko zapełnione papierem. Dobra, to mamy tutaj jakąś zmianę. I wejdźmy teraz na dół. I tutaj też się jakby nie palą te świeczki. Dobra, też słuchajcie, zrobię zdjęcie. Zrobiłam? Zrobiłam, dobra. Ej, dobra, tego nie widziałam wcześniej. Coś jest. Wchodzimy tam. Ma jakaś skrzynka. Okej, netherite'owa zbroja, mieczyk oraz złote jabłka. No dobra, a tutaj? Album jakiś ze zdjęciami. E, ale go nie mogę otworzyć w żaden sposób. Okej, dobra, zostawię go tutaj w takim razie, nie wiem, o co chodzi. E, mamy tutaj kamerę, to ten nosi świeczki, diamenty. I dobra, ja stąd wychodzę, bo ja się trochę boję. Czekajcie, zrobię tutaj fotę jeszcze. Pam! Okej, udało się. E, bo to akurat dokumentacja jest bardzo ważna. Hmm, tu są komputery. No to słuchajcie, nie wiem, no. Dziwne. Dobra, wracamy stąd się, jak to się wychodzi, stąd się wychodzi, tak? Ej, dobra, to jest w ogóle dobry mechanizm. Ja się boję tutaj być. Weźmy, słuchajcie, Vincenta, e, bo on tutaj oczywiście przywędrował nie wiadomo dlaczego, z jakiego powodu. Chodź, gościu. E, ja cię tutaj zabiorę może na stąd, żebyś z tobą szybciej się przedostać tam. Idziesz za mną, idziesz. Ej, dobra, szczerze, mega straszne. W sensie nie wiem, o co chodzi, dlaczego na strychu u mnie ktoś siedzi. To jest strasznie dziwne akurat, ja jakby nie wiem. Bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Dobra, wróćmy do domu. Czekajcie, bo ten oczywiście Vincent y, nie umie pływać, więc o, zrobimy coś takiego i mam nadzieję, że się przeteleportuje do nas albo przepłynie. Okej, dobra, przeteleportował się, tak myślałam właśnie, że e, kotki nie lubią wody, no widzowie, coż wam mogę powiedzieć. Swoją drogą, e, wpadajcie, tak jak mówię, na tego Instagrama, ponieważ tam więcej zdjęć z Vincentem w realnym życiu. Dobra, chodź Witek, my musimy go tam odstawić w bezpieczne miejsce, chociaż ja nie wiem, czy tam jest już bezpieczne miejsce. W sensie nie wiem, gdzie jest bezpieczne miejsce, bo tam on jakby mieszka pod strychem, nie? No a tam na strychu takie rzeczy się dzieją, że ja cię skręcam i przekręcam. Trzeba to w ogóle zbadać, jakoś to ogarnąć, nie wiem jak. Jakieś kamery tam dodać.
Nie wiem. Serio nie wiem, jak to zrobić. I dobra, gdzie dać tego Vincentka teraz? Vincentku, gdzie ciebie dać? Gdzie jest bezpieczne miejsce? Może do kibla cię zamkniemy, co? Tam jest zimno przynajmniej, a teraz są upały, to tam będziesz miał fajnie. Co ty na to, Vincent? Dobra, chodź, czekajcie, go zabiorę. Mam nadzieję, że to się uda. Chociaż coś tak czuję, że... że będzie ciężko. Bo jak widzicie, smyczka niestety nie działa tak, jakbyśmy chcieli, żeby działała. Chodź, a rybka? Gościu, nie chcesz rybki? O, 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 oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dobra, udało się. Niech słuchajcie, siedzi sobie w umywalce, to jest bezpieczny. Uff, myślałam, że się nie uda, tak szczerze. Ja bym chyba jednak jeszcze, widzowie, poszła raz tam na górę. Um, ale jak to zrobić? Kurde. Jakby ja po prostu szukam jakiegoś, widzowie, sposobu, nie? Jakiegokolwiek sposobu na to, aby... Um, aby, nie wiem, rozegrać tą sytuację. Ej, co jest? Co to jest? Tu jest też jakieś przejście? Ej, nie, to jest przejście do tego, do środka. Ja pierniczę, dobra. Mega dziwne, to jest mega dziwne. W każdym razie... Ach, nie wiem, no musimy rozgryźć, słuchajcie, w tej książce <clears throat> te rzeczy, nie? Które tutaj są. Ej, to tu było, czy nie? To tu było, czy nie? What is going on? What is going on? Dobra, ja widzowie uciekam stąd, ja stąd uciekam. Ja tu nie chcę w ogóle być. Eee, jak to było tak? Ej, nie było tam daty dwudziesty pierwszy, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Ja autentycznie, realnie około czternastej czterdzieści myślę, że mogłam wejść do Minecrafta. Ej, dobra, czyli on cały czas mnie śledzi, ja pierniczę. On cały czas mnie podgląda i widzi, dlaczego ja go nie widzę w takim razie, skoro on mnie podgląda, a ja go nie widzę. Dobra, i to jest strasznie dziwne, czekajcie, ja sobie odstawiam moje wszystkie rzeczy. Eee, tutaj. A możemy też porównać przy okazji, słuchajcie, czy to faktycznie... Kurde, tylko gdzie to będzie? Tutaj? Dobra, no tutaj jest jakaś fota, ale to bardziej chodziło mi o tutaj. O, widzicie, są wszystkie świeczki zapalone, tam były trzy zgaszone. Nie wiem, co to może oznaczać. Ale bardzo to jest dziwne. Tu jest jeszcze chyba w środku, tutaj też są zapalone. Jasny gwint. Ej, dobra, ja nic nie rozumiem, ja nie wiem, gdzie mam być, nie wiem, co mam robić. Idę do mojego Vincenta, bo się po prostu boję tej sytuacji, która tutaj istnieje. I dobra, czy to jest podglądacz, który śledzi mnie, będąc na moim strychu? To jest całkiem możliwe i totalnie przerażające. Widzowie, nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, co mam po prostu robić.